Cześć, tutaj Kraina Klocków. Niedawno w kioskach pojawiło się wydanie specjalne magazynu LEGO Ninjago. No i patrzcie, mamy tutaj jako dodatek minifigurkę Garmadona i to jeszcze w takim fajnym blisterku. No i oczywiście musiałem to kupić, no bo nie mam jeszcze żadnej minifigurki Garmadona, a jestem fanem Ninjago, więc wypada jednak Garmadona mieć, no bo to jedna z ważniejszych postaci w serialu. Tutaj to wydanie jest bardzo inspirowane Legacy, z tego co wiem. Nawet tutaj mamy LEGO Ninjago Legacy. No i oprócz Garmadona mamy jeszcze saszetkę z kartami. I mamy tutaj kartę z edycji limitowanej. To się ona pogniotła. Jest to Mega Power J. Tylko czemu on jest tu jeszcze przyklejony? Przecież to i tak było zafoliowane, no to trochę niepotrzebnie. No tak on wygląda, no trochę mi się tu pogniótł. Klej tu można łatwo ściągnąć, więc nic się nie powinno stać, ale no jednak trochę to bez sensu. I Garmadon też jest przyklejony. No nie wiem, czemu tak postanowili zrobić. Dobra, najpierw się oczywiście zajmiemy gazetką. Patrzcie, tutaj wydanie specjalne. Czy to ma jakoś więcej stron niż normalne magazyny? trzydzieści cztery, no to chyba mniej więcej podobnie, może trochę więcej. Patrzcie, jaka tutaj fajna grafika z kolem. Mamy spis treści. Zobaczmy, czy tu będzie coś takiego niezwykłego. Jest komiks związany właśnie z Garmadonem. Tutaj, jak widzimy. Patrzcie, mam tutaj reklamę, no, że na Cartoon Network będzie w Polsce nowy sezon. I chyba chodzi o sezon dziesiąty. No tak, dziesiąty, bo który dziewiąty już był. Tylko czemu tutaj dali grafikę z sezonu pilotażowego, to nie wiem. No tak więc dziesiąty sezon chyba w tą sobotę będzie, jeśli dobrze pamiętam. Ja już oglądałem po angielsku, ale z chęcią sobie z polskim dubbing, dubbingiem obejrzę. I mamy plakat. Tutaj mamy generałów wężonów. A tutaj Kaja i Nia. Co tutaj w ogóle jest większy format niż w zwykłym magazynie. Reklama kart. O proszę, mamy tutaj takie puszki, nawet jeszcze ich nie widziałem. Chyba dopiero teraz to zrobili. Może sobie jeszcze jedną kiedyś kupię. Mamy tutaj łamigłówki.
Pominąłem? Tak, pominąłem jedną stronę. O, patrzcie, mamy tutaj opisanego Garmadona. Mamy całą jego historię. Trochę skróconą, wiadomo. Aż od sezonu pilotażowego do tych najnowszych. Mamy tutaj jakiś quiz. No, patrzcie. Mamy zdjęcia z pierwszego sezonu. Dalsza część tego quizu. Na pewno sobie zrobię. Legacy rozdział pierwszy. O co chodzi z tym rozdział pierwszy, to nie wiem. Patrzcie, tutaj mamy jakąś historię ninja. W księdze znajdziesz wszystko o moich ninja i ich przygodach. O moich uczniach. No dobra. A, okej, tutaj mamy opisanych wszystkich ninja. Mamy łamigłówki. Tutaj z wężonem, z Pittą, jeśli dobrze pamiętam. O, mamy przedstawienie zestawu Złoty Smok. Ja ten zestaw recenzowałem. Mamy również tutaj ujęcia z serialu. I są jakieś łamigłówki. No i tradycyjnie ankieta. Możemy wygrać tutaj zestawy. Okej, tutaj mamy... I tutaj mamy zapowiedź kolejnego numeru. Ale Legendy Ninjago powrócą drugiego lipca. I mamy tutaj Senseia Wu. No dobra, tylko to nie jest raczej normalny magazyn Ninjago. No bo on wychodzi co miesiąc, a tutaj dopiero drugiego lipca. Czyli chyba to będzie kolejne wydanie specjalne. No chyba tak. I to kimono Senseia Wu tutaj, ono jest bardzo podobne do takiego, który miał w sezonie pilotażowym. Była taka minifigurka, która była dostępna w zestawie ze spinnerem jego. Ja właśnie ten zestaw mam, tak więc nie wiem, czy kupię, no bardzo podobny, nawet nie wiem, czy nie identyczne jest to kimono. No twarz jest tylko inna, więc chyba nie kupię, no może, kto wie, kto wie. Tutaj mamy z drugiej strony podobną grafikę jak na początku była z Kolem, tylko że z Jayem. I tutaj mamy nadzwyczajny zestaw plakatów Ninjago. Odpowiedni niesamowity podwójny plakat z każdego z czterech wydań specjalnych. Czy będą cztery wydania specjalne? Czy to jest pierwsze i w każdym... A, i w każdym będzie taki plakat, który można zrobić z okładki.
No to fajnie, naprawdę, aż cztery wydania specjalne. Czyli w następnym Mistrzu, a ciekawe co będzie w kolejnych. Mam nadzieję, że coś równie ciekawego. I patrzcie, tutaj jak wszystkie zdobędziemy, to nam się utworzy taki wielki plakat. No fajnie, fajnie, naprawdę. Dobra, no to przejdźmy do tego, co najciekawsze, czyli do dodatków. Mamy tutaj saszetkę z kartami. Ich już trochę na kanale otwieraliśmy. No i jakie karty nam się tu trafią? O, proszę, mamy Smoka Ognia. Połowę jego, no fajnie. Kickboxing, mamy tutaj Turnera. Karta Puzzle. Wściekły Kręcza i to chyba jest powtórka. I Iron Baron, to też szczerze mówiąc nie wiem, czy powtórka. Chociaż chyba nie. No potem sobie sprawdzę. Tak więc całkiem fajne karty. Znowu nam się udało trafić jednego z tych smoków, tym razem ognia. No to teraz przejdźmy do minifigurki Garmadona. Jak to tutaj otworzyć? Wystarczy zdjąć folię. Fajnie w ogóle, że w takim blisterku nam go dali. Tutaj taśmą to jest przymocowane. Okej, już tutaj sobie zaraz jakoś poradzimy. I mamy tutaj Garmadona. On ma taki klasyczny wygląd z pierwszego, drugiego sezonu. No jeszcze ma ten hełm z kością. Aż się stare dobre czasy przypominają. I dostaliśmy do niego aż cztery katany, więc fajnie. Jak tutaj wyciągnąć? A, bo to jest jeszcze taśma na nich. Dobra, udało nam się.
Jeszcze mu włożę te katany. No i mam tutaj naszego Garmadona. Jak już mówiłem, naprawdę bardzo chciałem mieć tą minifigurkę. Mamy ten jego klasyczny hełm z kością. Chociaż chyba w tych pierwszych sezonach on był szary. Też nie jestem pewien też. Mamy główkę z taką złowrogą miną. Tutaj tą nakładkę możemy ściągnąć i też mamy tutaj nadruk. Więc fajnie. Z tyłu również coś tutaj jest. No może jeśli chodzi o szczegółowość nadruków, no to nie ma jakiejś żadnej wielkiej rewelacji. Ale fajnie w ogóle mieć tą postać. I bardzo się cieszę, że została dodana do magazynu. Fajnie też, że mamy te aż cztery katany. Więc mamy całkiem fajny magazyn. Naprawdę się cieszę, że tego Garmadona dodali. Tak więc jeżeli ktoś nie ma tej minifigurki, to jak najbardziej polecam kupić. No ale jeżeli jednak ma, no to niby to jest wydanie specjalne, ale nie ma tutaj nic takiego specjalnego. Może poza tym, że minifigurka była w blisterku, ale nie wiem, czy to robi jakąś wielką różnicę. No, nie ma tutaj nic niezwykłego, czego by jakoś nie było w zwykłym magazynie. Ale tak czy inaczej magazyn oceniam pozytywnie. Fajnie, że tego Garmadona dodali. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. No i zajrzyjcie też na mój drugi kanał, czyli Kraina Gier. Tam właśnie gramy sobie w różne gry. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!